Nadal zimno, ale nadal szukamy. Idziemy do przodu. Tutaj pierwszy nie ma nic, bo widzę, nie będę świecił. Idziemy naprzód. Tu przyświecimy może, ale też nie, coś tu jest. Jedna. Jeszcze jedna. No i dobra. Dwie wskoczyły do torby. Idziemy dalej. To jest ciąg dalszy poprzedniego odcinka oczywiście. Tu ten mamy, ale tu to nie wiem, czy coś puszeczka będzie, czy nie będzie. Ale coś tam jest pod spodem. Delikatnie ją wyjąć może. Nieduża to nieduża, ale jest sztuka. I dobra, dalej idziemy. Bo często ludzie piszą, że za długie odcinki. No to dzielę to trasę na pół. Jednemu pasuje, że 5 minut nagram. Drugi by chciał 10, trzeci 15. Wszystkim nie dogodzi, no. No ale dzielę to trasę na pół i dobra. Zaświecimy sobie tutaj. A tu dla kota jedzenie jakieś było i setka. To nie. Się zimno, to prosto nie idę, idę tu w lewo. Troszkę na skróty. To puszka, puszka. W lewo i od razu puszka. Zabieramy ją. Opa. Do kolekcji.
Mamy kosz tutaj. Zobaczymy. Tu się przydała chociaż jedna. Nie ma. Nie ma. Dobra. Chwila ciszy. Cisza też potrzebna. I tu znowu w lewo. Aby nie na drzewo. Puszeczek nie widać. Może jeszcze coś znajdę z jedną, ze dwie. Widzę, spłaszczona jedna jest. Zabieramy ją. Gotowa. Już się kieruję w stronę domu. I w piecu rozpalić. Kawkę wypić. Podpoczywać trochę, jutro do pracy. Co? Jak co tydzień. No, na razie nie widać puszeczek. Ale mamy kosz przy kościele i zobaczymy, co tu mamy.
Czy coś jest, czy nie ma? I nie ma nic tutaj. Często jakiś tiger był czy coś. Dzisiaj nic nie ma. Dobrze. Nie ma to nie ma, trudno. Jesteśmy przy kościele, jak widać. Po drugiej stronie trzeba sprawdzić ten zakamarek. Nieraz się trafia z jedna tutaj. A dzisiaj nie widać. Słabiutko. Jakieś wódki to były pite. Oj, tam coś mamy. Niedopite, niedawno rzucone chyba. Bo na parapecie setki stały piwem po piwie. O lala. Tutaj coś tam jest jedna chyba. Jest jedna. Też niedopita. Oczywiście. Przejdziemy do tamtego. Nie ma nikogo. Sprawdzimy. Jest coś? Nie ma. No to wracamy się. Tu jeszcze mamy ze trzy kosze. Trzeba przyświecić. O, jest niebieska ładna. Chodź tutaj. W zimowej kurtce to ciężko rękę włożyć tu. Te kapturki takie, te daszki są porobione, że no, trzeba sobie radzić jakoś. Chwytakiem to w ogóle bym nie wyjął puszki.
Może i tu z jedna będzie. Zaraz będziemy to wiedzieć. Opa, jest jedna. Nie jest niebieska, ale jest kolorowa. Jeszcze coś? Nie ma już nic. I już jestem z powrotem na mostku za chwilę. Ale nieźle, za 20 jest. Coś takiego. Przyświecę tu, ale tutaj to nic nie ma na pewno. A jednak jest. O, i to dwie sztuki nawet widzę. Jedna. I. Nie, to jedna sztuka była jednak. Tam jest jeszcze blisko, to zajrzymy tam. Tam prosto nie będę szedł, bo zimno. Tu nic nie ma. Dobra, to wracamy. Tu kapusta rośnie. <laughs> Rośnie kapusta. Ozdobna, odporna na mrozy. Niech se rośnie. Narośnie się. Siedzi, jaka była, taka jest. I taka będzie. Jak się cieplej zrobi, to się ruszy pewnie. Most taki. <laughs> Idziemy dalej. Zaraz będę kończył chyba, bo tu już wracamy do domu. Jeszcze jeden kosz został chyba. Na trawnikach nie widać puszek. W tym koszu ostatnio mi się trafiało ładnie. Ostatnio nie, przedostatnio mi się ładnie trafiło. Z 10 było. 10 to już ładny wynik. A dzisiaj przyświecimy najpierw. Jedna jest pomarańczowa sobie.
Tu lubię wrzucać puszeczki. No i jedna była. Dobra, jedna. Prosto nie idę, bo tam nic nie znajdę. Ostrość gubi. O, no teraz. Po schodach do góry. Dobra, pauza, bo tu nie ma nic ciekawego. Na przystanku leżały sobie 4 puszeczki. Zabrałem do torby, raz, dwa, już nie nagrywałem. I lecimy dalej. Już końcówka trasy. I tak, już jestem na ostatniej prostej do domu. Niedzielny poranny spacerek się kończy. Nie jest źle, bo jest pół torby. Zaniesiemy do komórki, wysypiemy. Później się zgniecie do woreczka. I zobaczymy, co kolejny tydzień od jutra przyniesie. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Idziemy dalej. W tym serduszku nie ma puszek. Tylko korki. Stop. Nic nie jedzie, jedziemy dalej. <laughs> Nic śmiesznego, ale człowiek idzie, gada głupoty. Szybciej droga mija. Tutaj przygotowywali już pod asfalt. Zobaczymy zaraz, co tu narobili, przygotowali. No widać, że działali. Porównane, powycinane. No i dobrze, niech położę ten asfalt w końcu, chociaż w zimę nie powinni, mi się zdaje, ale widzę, że oni na odwrót trochę robią.
Dobra, przechodzimy na drugą stronę. Tu w ogóle droga zagrodzona. Dobrze, że idę tędy, to wiadomo, że tędy nie jechać. I dobra, z tym widokiem będę kończył. Zaraz będę w domu. Zostawcie subika, łapkę w górę, piszcie komentarze. I dużo zdrówka jak zawsze, to najważniejsze. Cześć, trzymajcie się.